Kiedy pierwszy raz zaliczyłem Vanquisha, natychmiastowo stał się on jednym z moich ulubionych tytułów poprzedniej generacji. Dynamiczna, satysfakcjonująca i w sumie troszkę popieprzona strzelanina z fantastyczną mechaniką ślizgania się. Gra miała premierę w roku 2010 i nadal nie otrzymaliśmy żadnych informacji na temat ewentualnej kontynuacji. Ból w moim serduszku, no przynajmniej na chwilę, łagodzi wydany niedawno zestawik zawierający zremasterowanego Vanquisha oraz pierwszą Bayonettę. I to właśnie o tych odświeżeniach dzisiaj troszkę posmęcę. Jeśli chodzi o technologiczny bełkot, to obie gry celują w 60 klatek. I powiem tak, tak długo jak działają one płynnie, to fakt, czy im się to udaje, jest dla mnie kompletnie obojętny. Są momenty, podczas których pojawiają się zauważalne przycięcia, jednak są one na tyle rzadkie i spokojnie można przymknąć na nie oko. I w Bayo, i w Vanquisha na moim PS4 Slim grało się bardzo komfortowo. Jedynie do oprawy wizualnej mógłbym się przyczepić. No cholera, te sztosy zasługiwały na coś więcej niż leniwe podbicie rozdzielczości. Graficznie mamy do czynienia z najzwyklejszym. O ile w Vanquishu mega odczuwalne to nie było, gdyż tam i tak w sumie wszystko się raczej ze sobą zlewa. Tak, jak uwielbiam tę grę, tak większość miejscówek jest do siebie aż za bardzo podobna. Tak już w pierwszej Bayo mocno czuć poprzednią generację. Taki jakby tekturowy ogień to nie było coś, co bym chciał na PS4 oglądać. Tutaj tak naprawdę całość ratuje całkiem atrakcyjna cena, no bo 150 zł za zestaw zawierający obie gry na jednej płycie oraz śliczny steelbook jest bardzo kuszącą ofertą. Jeśli tylko nie mieliście okazji zagrać, a lubicie slasherki i Studio Platinum, to raczej można łykać w ciemno. Jeśli jednak posiadacie sprzęt poprzedniej generacji i oryginalne wydania, to warto się kilka razy zastanowić, czy na pewno jest nam ta składanka potrzebna. O Bayonecie chyba wiele nie trzeba mówić. Marka, której się w jakimś stopniu udało wbić do mainstreamu. Seksowna bohaterka, sympatyczny zakres ruchów, no a do tego dynamiczny gameplay i fajnie zaprojektowani przeciwnicy. Devil May Cry z laseczką? No chyba można użyć takiego porównania. A Vanquish? O Boże, to jest tak nieprzyzwoicie dobre jak wcześniej. Tu już nie mamy walki wręcz, a toczymy bardziej gearsowe potyczki na odległość. Karabiny, shotgun, laserek czy wyrzutnia rakiet. No może nie jest tego jakoś specjalnie dużo, lecz jak tylko znajdziemy swoją ulubioną zabawkę, to przez długi czas nie będziemy chcieli jej zmieniać. Wspomniałem o Gearsach i w sumie gameplay delikatnie można do nich porównać. Mamy strzelankę oraz system osłon. Do tego natomiast dochodzi jeszcze mechanika slow motion oraz ślizgi. I to jest element, który definiuje Vanquisha. Jak najdłuższe slajdy i robienie rzeźni w zwolnionym tempie. To jest no coś pięknego. Całość można zaliczyć w niecałe 4 godzinki, ale uważam, że warto. Ta cudowna akcja przepięknie odrywa od nijakości życia codziennego. No i przez swoje podstawy, które doskonale możemy znać z takich właśnie Gearsów, jest też bardzo przystępna dla osób, które w japońskie pierdółki jeszcze nie grały.
I to w sumie tyle. Mimo leniwego odświeżenia jestem naprawdę zadowolony z tego, co dostałem. To nadal są dwie fantastyczne gry, które fani tematu muszą znać. No i ten steelbook. Nie, on serio jest piękny. No i tak jak powiedziałem, to już by było na tyle. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co tworzę, to wszystkie niezbędne linki do jakichś tam Facebooków, Instagramów, czy rzeczy, które współtworzę, czyli fanpage'a Hybrid Gaming, a także kanału z podcastami Przegrać Życie, to wszystko znajdziecie sobie w opisie. Trzymajcie się, elo.